A chciałbym w tym tutorialu, moi drodzy, wam pokazać, jak poprawnie importować i scenę zapisywać. Bo to jest mój katalog Jabłko dwa i tam w tym katalogu znajdują się potrzebne pliki, jakbyście chcieli do innej sceny zaimportować. Na pewne rzeczy jednak trzeba zwrócić uwagę przy imporcie projektu, bo my to zrobimy manualnie. Na co trzeba zwrócić uwagę? W katalogu Jabłko jeden znajdują się pliki, e, plik level, w tym katalogu ustawienia, bo to jest zaimportowane z pierwszego katalogu. Jabłko jeden to, to jest główny katalog, z którego ja importowałem. Teraz zrobię coś takiego, że, moi drodzy, pokażę wam na przykład, jak importuję scenę. Dosia, nie drap się. Mój pies, moi drodzy, ma problemy ze skórą i się drapie. Dobra, ja sobie kopiuję. W tym katalogu mamy plik level. Kopiuję plik P N G, który się w tym folderze znajduje, plik sceny. To nas nie interesuje, tylko te trzy pliki. Tylko te pliki, które zaznaczyłem. Nie, te, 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 to, to mnie nie obchodzi. Dobra. Bo chodzi o to, żeby wam pokazać, jak importuję do trzeciego katalogu. To nie jest takie proste, jakby się wydawało. Trzeba krok po kroku zrobić odpowiednie ustawienie w preferencjach. Trzeba ustawić custom do stosowany do potrzeb katalogu. Dobra, wybieram sobie katalog. Kurde, no nie odświeżył mi, no. Teraz będę musiał wyjść z programu, jeszcze raz wejść. No bo on za długo czasami katalogi odświeża, a ja wolę jeszcze raz go uruchomić, bo to jest naprawdę fajny program i muszę wam pokazać co i jak. Dobra. Ach, nie, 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 jeszcze raz. Ja wiem, o co chodzi, tylko muszę dokonać poprawnych ustawień, bo musimy, moi drodzy, naszą scenę poprawnie zaimportować. Mamy tu wszystkie pliki w tym. Ponownie wychodzimy z programu.
Na szczęście się już połapałem w tym, co i jak, i nie będę miał problemów z importem. Z katalogu dwa, z katalogu dwa importujemy. To jest nasz plik. Będziecie mogli rozpoznać projekt potem, że plik P N G ma inny wygląd. Następnie teraz u-, sprawdzamy. Nowy projekt. Ustawiamy sobie jabłko trzy. Abyście mogli zaimportować scenę. Append to znaczy dołącz, dodaj. Mam nadzieję, że nie pojawią się błędy. Ważne jest tam, aby był w tym katalogu plik level dołączony. Dlatego jak importowałem scenę, to mi nie pokazało się tutaj, bo to są trzy osobne pliki. Jakby się błąd znowu pojawił, jakbym teraz importował, to znaczy, że mogłem czegoś nie zaimportować, nie skopiować do tego nowego katalogu. Ładujemy scenę i mamy, dlatego, dlaczego poprawnie zaimportował mi? Dlatego, że miałem wszystkie pliki w tym. Sprawdzamy, gdzie znajduje się nasz plik level. Level znajduje się w katalogu jabłko jeden. Jabłko jeden katalog znajduje się w katalogu, który my utworzyliśmy, a więc wszystko działa jak należy. Czyli możemy pracować nad naszą sceną poprawnie, nie musząc się martwić, że będą występowały jakieś błędy. Podobnie robimy z całkiem nowym projektem, jak utworzymy projekt Truskawka. Trusk, Truskawka. Tylko ja muszę znowu z programu wyjść, bo on za długo mi odświeża widok folderów. Nie wiem, czy mam dołączyć nazwę OpenToonz. Nie, nie będę, bo będzie za długa nazwa. Po prostu chciałem wam pokazać, bo warto zrobić tak, jak wam pokazałem. Dzięki temu będziecie mogli poprawnie zapisać projekt. Nie chcę, żeby ten tutorial był za długi, ale to co najważniejsze wam pokażę. Tutaj też podobnie robimy. Ustawiamy sobie katalog truskawka jako główny.
Następnie ja, Szymek, muszę wyjść ponownie z programu. Uruchamiam go ponownie. Warto się tego programu nauczyć. Raz jak już się nauczyliście, będziecie mogli świetne projekty robić. Tylko musicie pamiętać o tych trzech plikach, o których za chwilę powiem. Jak będziecie katalog o nazwie truskawka albo samochód importować do innego katalogu. Następnie robicie nowy projekt. To truskawka. Dlaczego zdecydowałem się jeszcze raz publikować tutorial? Bo teraz działa to poprawnie i na sto procent. Truskawka to będzie folder, w którym plik level będzie się znajdował. Ale my dołączamy jeszcze pozostałe elementy. Append, dołącz, dodaj, to znaczy po angielsku. Cieszę się, że nauczyłem się ten program na sto procent. Pamiętajcie nazwę, bo to ważne. Teraz zapiszemy wszystko. Truskawkę. Nie będziemy jeszcze malować, bo plik level dopiero się pojawi nas w katalogu, jak zaczniemy coś malować. Tak, kształt przypomina mi nie truskawka, ale serce. No i mamy pierwszy plik level. Tutaj zaznaczamy kolumnę, dodajemy w prawym dolnym rogu zmienia, zmienia się kolory. Jeszcze jeden kolor. Warto się tego programu, moi drodzy, nauczyć. Głównie z tego powodu, że on jest całkiem darmowy. Kiedyś kosztował ten program e, dziesięć tysięcy dolarów. Byłem na tyle zdeterminowany, aby się na sto procent ten program nauczyć i aby wam moją wiedzę idealnie przekazać. Te, teraz to zaznaczamy. Nie chcę byle jak publikować tutorial. Jak coś robię, to chcę to robić na sto procent i dokładnie. Nie lubię robić nic byle jak. Tak jest ze wszystkim. Copy. Tu wklejamy, paste insert, lewym przyciskiem myszki przeciągamy level do klatki kluczowej. Tu można to dodać kolejne klatki kluczowe. To można kopiować. Paste insert.
I mamy nową numerację, czyli nową klatkę kluczową i możemy teraz narzędziem magnet nieco trochę to zmodyfikować. Ojejku, większe. Pierwszą kolumnę zaznaczam Save All. I teraz uwaga! Jak chcecie katalog truskawka importować, patrzymy na to, to mamy nasz plik level. Musimy zaznaczyć to, to i plik, gdzie znajduje się plik P N G i to. Jak będziecie importować do katalogu o nazwie truskawka dwa jako kopia zapasowa i robicie tak, jak wam przedtem okazałem. Życzę wam miłego dnia.